Dzień dobry wszystkim. Sylwia z Pasieki na Skarpie, Gorzów Wielkopolski. Dziś mamy niedzielę, siódmego lutego. Mroźno, minus siedem. Na spacerze byliśmy. Tutaj ze mną jest dzisiaj Dafi. Ona tutaj będzie nam pomagała w kręceniu. No i cóż, nie mamy za wiele do robienia na pasiece. Pracy, pracy jeszcze, jeszcze nie ma. Czekamy z utęsknieniem na tą pracę. Postanowiłam dzisiaj pochwalić się, czy, czy po prostu zapoznać Was z moimi zakupami. Oczywiście te wszystkie produkty można kupić w każdym sklepie pszczelarskim, na Allegro również. Ja zazwyczaj jak robię zakupy, to dla mnie największą frajdą jest, jeżeli znajdę coś, co ma dobrą cenę. Czyli, czyli jest to taki smaczek, że, że udało mi się coś kupić taniej. Pierwszą rzeczą jest to klamra do łapania matek. Takie małe coś. Na, na początku myślę, że to niektórzy używają, później jak już widziałam, to każdy łapie matkę w, w ręce. W każdym razie złotówka. Wszystkie te rzeczy, które tutaj kupiłam, e, były z darmową przesyłką. Mm, wiadomo, że trzeba się mm, troszeczkę e, jak gdyby wgryźć w zakupy na AliExpress, ponieważ trzeba zobaczyć, ile danych przedmiotów zostało sprzedanych, jakie są opinie pod spodem. Jeżeli tych opinii jest dużo i wszystkie są pozytywne, no to wiadomo, że produkt jest ok. Ale opowiem Wam, że można też się czasami <laughs> załapać na coś ciekawego. Dłuto ze stali nierdzewnej, takie malutkie, już używane, więc widać, że jest trochę oklejone, cztery złote. Tu mamy takie już większe, drewniane i ono kosztowało osiem złotych. Kupiłam też nóż do odsklepiania. <laughs> Nie wiem, czy kiedykolwiek z niego skorzystam. Jeżeli nie, to może torta będę nim kroiła, zanim posmaruję kremem. W każdym bądź razie ten nóż do odsklepiania ma czterdzieści centymetrów długości i kosztował szesnaście złotych. E, tutaj mamy widelec. Ma siedemnaście zębów, musiałam zerknąć. Też ze stali i kosztował trzynaście złotych. Jeszcze nie używany, mam nadzieję, że w tym roku już go użyję. Spodobało mi się takie coś sprytne. Jest to taka szufelka do zbierania odsklepin, do sprzątania dennicy i za nią zapłaciłam dziesięć złotych.
Mm, następnie korek do spustu. Całe cztery złote. E, tu mamy stojak do wiadra. dziesięć złotych. E, miotełka drewniana, też już była wykorzystywana. E, sześć złotych. No i teraz mamy y, podkurzacz mini, mini, mini. On, y, widziałam, że był mały na zdjęciu, <laughs> ale specjalnie przyniosłam podkurzacz kupiony u nas w sklepie pszczelarskim. No to teraz widać, jaki to jest mini i to jest właśnie ten <laughs> super zakup. No ale dla Blondi, no takie szybkie, mały przegląd, gdzie trzeba tylko tak delikatnie podmuchać. No cena nie była super, bo za taki mały podkurzacz mm, nie wiem, czy chciałabym zapłacić trzydzieści pięć złotych. Jeszcze zerknę, czy to rzeczywiście ta cena. Tak, kosztował trzydzieści pięć złotych. Yy, ponieważ bardzo długo czekałam na przesyłkę i przyszła z małym defektem, gdzieś w czasie transportu było wgniecione. Zrobiłam zdjęcie, zaznaczyłam to na Ali. No i w ciągu czterech czy pięciu dni okazało się, że miałam zwrot na konto i zwrócono mi dwadzieścia pięć złotych. Kosztował mnie na początku trzydzieści pięć, zwrócono mi dwadzieścia pięć złotych, czyli ten mały bajer no kosztował mnie dziesięć złotych. Za dziesięć złotych już go mogłam kupić. <laughs> Tak, stal nierdzewna.
Stal nierdzewna.
Fakt, że tutaj to jest plastik. No zobaczymy, czy posłuży mi miesiąc, sezon, czy dwa. Nie ma problemu. Kolejną rzeczą jest to rękawice męskie, skórzane. Akurat Piotr już z nich korzystał, widać zresztą, że są brudne. I te rękawice kosztowały siedemnaście złotych. Kolejną rzeczą jest kapelusz. Niestety tylko raz z niego korzystałam. Kupiłam oczywiście dwie sztuki. Ten kapelusz słomkowy, tak, przewiewny, bo o to mi chodziło.
Słomkowy.
Cena szesnaście złotych. Jeszcze ma tutaj takie specjalne gumki, że można sobie zahaczyć o spodnie. Kapelusz. Sito ze stali nierdzewnej. Podwójne sito, tak, składa się z dwóch elementów. Oczywiście tutaj jest regulacja, żeby można było położyć na wiadrze czy odstojniku. I to sito kosztowało mnie pięćdziesiąt cztery złote.
No i największa rzecz, jaką zamówiliśmy, nie wiem, yy, czy będzie nam to służyło jako, jako miodarka, bo jest to wirówka, zresztą to widać, jest to korbka. Jest to stal nierdzewna, ma tutaj jeszcze niezamontowany korek. O, jeszcze nie było myte, bo nie było okazji. Tak wygląda w środku. Zresztą widać, że jeszcze jest folia. Ma uchwyty. Jest zapinana. Jeżeli nie wykorzystam tego jako, jako e, miodarki, no bo tak na początku myśleliśmy, że będziemy mieli tylko dwa, pięć uli. <laughs> Jednak z każdym tygodniem mamy coraz większy apetyt na, na to pszczelarstwo i, i, i plany już się zmieniają, o czym będziemy Was na bieżąco informować. Na razie nie chcemy zdradzać naszych tajemnic, wiedzą tylko niektóre osoby z naszego grona znajomych. W każdym bądź razie ta miodarka, cena była dla mnie atrakcyjna, dwieście dwadzieścia złotych. Postanowiłam to zamówić, tym bardziej, że y, oczywiście transport był gratis. Y, Jeżeli nie wykorzystam tego jako, y, jako wirówki, to można wymontować te wszystkie y, tutaj w środku rzeczy i może to służyć mi jako odstojnik do miodu. Y, Mówiłam, że kosztowało dwieście dwadzieścia złotych. Tak, to jest taka cena regularna, ale ponieważ w czasie transportu gdzieś ktoś tam lekko nam to wgniótł.
Niczym to nie przeszkadza.
Tak, nie jest to wcale y, jakieś tam pogorszenie jakości produktu. W każdym razie, no i tak zrobiłam zdjęcie, pokazałam to. Okazało się, że AliExpress bardzo, bardzo dobrze podchodzi do, do swoich klientów. Mm, oczywiście udzielili rabatu, nie było żadnego problemu. Zdziwiłam się, bo pieniążki wróciły na konto, część tych pieniążków i, i w sumie ta wirówka ze stali nierdzewnej kosztowała mnie równe sto złotych. Myślę, że nie kupiłabym u nas takiego pojemnika. No i tyle. Na dzisiaj to taki krótki filmik o tym, jakie poczyniłam wstępne zakupy. Mówię to tylko dlatego, że z pewnością jest wielu, tak jak my, początkujących pszczelarzy. Wiadomo, że każde hobby są to koszty i na początku są to głównie wydatki. Więc ja z samej ciekawości zrobiłam sobie taką tabelkę, I podzieliłam tą tabelkę na różne, na, na, na różne grupy i tam sobie właśnie zapisuję, ile kosztują mnie na przykład rodziny, ile matki, e, ile wydałam na, na akcesoria, e, ile wydaję na książki e, o pszczelarstwie, ile będę wydawała na, na jakieś tam, nie wiem, lekarstwa i inne rzeczy, po prostu żeby mieć taki po, pogląd e, ogólnie, e, jak, jak to wszystko e, wychodzi cenowo i jakie to są koszty. Wiem, że to nie są małe koszty i z tym się liczyliśmy od samego początku, ale ja lubię mieć taką kontrolę i wiedzieć, ile na co wydaję. Następnym razem pochwalimy się czymś innym, podzielimy się innymi informacjami. Mamy nadzieję, że będą dobre. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Do zobaczenia.